E, cieszcie się, pracowaliśmy naprawdę bardzo ciężko. Każdy z dzieci próbowało jak najwięcej zapamiętać i na pewno będą próbować jak najpiękniej, jak najgłośniej śpiewać właśnie dla Was. Także to jest pierwszy prezent z wielu innych dzisiaj, które panie otrzymają. E, w naszych wspomnieniach e, zimowe krajobrazy jeszcze są żywe, jak widzimy, niestety lato nie chce do nas przyjść. Wiosna jest e, prawie, czujemy się jak w marcu, mimo że jest maj.
Oliwia, zostaw, nie wolno.
E, różna pogoda, aczkolwiek myślimy czasami o zimie i teraz zaśpiewamy naszą zimową piosenkę i powspominamy zimową aurę.
Oliwka. Ojejku, nie.
Uwaga, będziemy śpiewać teraz głośno.
Tupać!
Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Zasypane pola, w śniegu cały świat. Długa droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Jaka pyszna sanna, paska raźno koń. Śnieg rozwija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Brawo! E, dzieci się nie przestraszyły zimowych chłodów, dlatego że w naszym, na Wyspie Dzieci było bardzo dużo um, zajęcia, bawiły się i rozgrzewały się tańcem.
Nie mam. Nie chcesz śpiewać, to nie mam zaka, nie mam.
Uwaga, będziemy śpiewać śniegową sambę, ale głośno, tak żeby się nasza sala rozgrzała, bo tu trochę chłodno, tak jak w zimie. Tak? Uwaga!
Jeśli zaśpiewaj piosenkę, to dostaniesz lizaka.
W przedszkolu tańczymy sambę, głośniej. W przedszkolu gramy tak. Głośno śpiewamy, do góry. Razem. Głośniej, nie słyszę was. Chyba musimy mieć. Śniegowa samba, śniegowa inna, śniegowa samba, odlewnie inna. Śniegowa samba, ludzie na śniegu. Śniegowa samba, Rozgrzewa nas. Śniegowa samba, zimna, śniegowa samba, odlepiej inna. Śniegowa samba, na śniegu, śniegowa samba rozgrzewa nas.
Brawo.
Coraz lepiej nam to wychodzi, coraz lepiej. To dopiero początek, to dopiero początek. Zaraz Państwo zobaczycie, co będzie za pięć piosenek.
Rozgrzewamy się. Na razie zimowo jest i mrozu za mało.
I e, w takiej zimowej atmosferze e, przechodzimy do, e, prze, przejeżdżamy w, e, w, w, w zimne strony naszej ziemi do, do Antar- na Antarktydę i na Arktykę.
Sonia.
Kiedy mówiliśmy o Eskimoskach, na pewno rodzice pamiętają ten czas, kiedy mówiliśmy, uczyliśmy się o krainie wiecznych śniegów. I teraz słuchajcie, zaśpiewamy o małym Eskimosku.
Wszyscy pokazujemy i rodzice też pokazują, dobrze?
Patrzcie się na panią Monikę i rodziców zapraszamy do pokazywania.
Uwaga! I śpiewania, bo bez podkładu śpiewamy. To jest
Mały Eskimosek ma czerwony z mrozu nosek, ma kubraczek z futra boki, co mu mocno grzeje boki, ma kubraczek z futra boki, co mu mocno grzeje boki. Szyła mama go synkowi, kiedy tata ryby łowił. Ma kubraczek z futra foki, co mu mocno grzeje boki. Jest kubraczek z futra foki, co mu mocno grzeje boki.
Wow, mi już ciepło. Gorąco nam?
Wreszcie nadszedł czas, kiedy to śnieg zaczął topnieć i wcale nie bawiliśmy się z tak wielką przyjemnością w śniegowe zabawy. Zaczęliśmy tęsknić za ciepłym dniem, za słoneczkiem i mówić: uciekaj zimo, uciekaj. Spróbujemy teraz powiedzieć tak głośno do zimy, żeby uciekła.
Może zima nareszcie już sobie pójdzie.
Wsiadaj zima na sanki i uciekaj już. Śnieżne bałwanki zabierz wiatr mróz. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
Wracaj, Sonia.
A ty zimo, uciekaj za
Sonia, idź występuj, mamusia cię nagrywa, babcią pokażemy. Idź na środek z dziećmi występuj. Kocham cię bardzo, moja najdroższa córeczko, idź.
Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
I co, zima poszła? To pa, pa, pochowamy wszystko, pa, pa.
A teraz głośno z rodzicami!
I głośno wszyscy razem.
Jeszcze raz, głośniej!
Zostają.
A tak naprawdę to kolorowe kredki, kartka, książka to jest najlepszy czas na zajęcie się w czasie zimowych wieczorów. E, I my możemy coś na ten temat powiedzieć.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią je. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Julia. Namalują na płocie kotki wesołe, słodko na pochmurne dni. A przyjdzie ochota bardziej pograć, kiedy namalują je. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią je. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Ślicznie. Brawo.
I czekając, czekając, czekając na wiosnę, wiosna do nas zawitała. A przed, a w czasie wiosny na początku to najpierw przyleciały ptaszki, najpierw pojawiło się słoneczko i najpierw powitaliśmy piękną wiosnę. Kto pamięta, jak przyszła do nas wiosna?
Wracaj na środek, koteczku.
Kto pamięta panią wiosnę, która przyszła do szkoły?
Oj, to nic się nie stało się, mamunia zaczaruje i będzie wszystko w porządku. Biegnij występować.
Taką piękną suknię czarno-białą.
Czary mary, czary mary zniknie zaraz po programie. Idź.
Była pani wiosna. To teraz, to teraz powitamy panią wiosnę.
Mm, ojej.
Przypomnimy sobie piosenkę o tym.
No już, już dobrze.
Pamiętacie?
Idź, kochanie, idź.
Kuku, kuku, zima zła. Kuku, kuku, zima zła. Już poczekaj.